Cześć, tu ciocia Patrycja. Przeczytam Ci dzisiaj bajkę pod tytułem Kopciuszek. Żyła sobie raz dziewczyna imieniem Ela. Jej mama zmarła wiele lat temu, a ojciec powtórnie się ożenił. Macocha była kobietą wyniosłą i surową i miała dwie własne córki, jeszcze wynioślejsze i surowsze niż ona. Ela rzadko widywała ojca, który niemal bez ustanku pracował, próbując sprostać zachciankom swojej nowej żony. Smutny był los Eli. Macocha i przyrodnie siostry traktowały ją jak służącą. Szorowała podłogi, zmywała garnki i rondle, myła okna i czyściła kominek. Do tego cały czas czekała, zwarta i gotowa na ich wezwanie. Czy to po to, by podać ciasto i herbatę, czy to po to, by podnieść poduszkę czy podnóżek. Dziewczyna miała jednak tak dobry i łagodny charakter, że wszystko to robiła bez słowa skargi. Pewnego razu, gdy ją wezwano, pojawiła się cała usmolona, w sadzy i popiele, gdyż akurat czyściła kominek. Siostry na jej widok wybuchnęły śmiechem. Od razu powinnyśmy wołać na ciebie Smoluch, prychnęła jedna. Albo Kopciuszek, parsknęła druga. I to przezwisko do niej przylgnęło. Po pewnym czasie dziewczyna nie pamiętała już nawet swojego prawdziwego imienia, a dawne życie jawiło jej się jako mgliste wspomnienie. Pewnego dnia do domu Kopciuszka przyszedł list. Było to zaproszenie od samego księcia na bal, który miał się odbyć wieczorem. Otrzymały je wszystkie szlachetnie urodzone damy. Zapowiadało się więc na wspaniałe przyjęcie. Macocha Kopciuszka chodziła dumna jak paw, a przyrodnie siostry kręciły się po domu podekscytowane. I od razu zaczęły się stroić. Włożę zieloną koronkową suknię, zaszczebiotała jedna, a ja różową, stwierdziła druga. I zaraz kazały Kopciuszkowi uprać i uprasować wszystkie halki i ułożyć sobie fryzurę. Kopciuszek uwijał się jak w ukropie, prasując ubrania, czyszcząc naszyjniki i czesząc włosy, które potem upiął w modne koki. Kiedy skończył i siostry z zachwytem przyglądały się w lustrze, zapytał cichutko. Czy ja też mogę pojechać na bal? Ty? Pisnęły jednym głosem. Nie bądź niemądra w żadnym razie, prychnęła jedna. Wyglądałabyś śmiesznie z tą okopconą twarzą i znoszoną sukienką. Parsknęła druga. Więc kiedy obie zniknęły za drzwiami, podążając do karety za swoją matką, Kopciuszek został w domu całkiem sam. Dziewczyna usiadła przy kominku, schowała twarz w dłoniach i zalała się łzami.
Och, jak bardzo bym chciała być na tym balu, chlipała. Nagle dało się słyszeć dziwny odgłos, jakby delikatny dźwięk tysiąca dzwoneczków. Zapłakany Kopciuszek podniósł głowę i przy kominku ujrzał piękną damę. Jej suknia wyglądała jak pokryta migoczącymi światełkami, które błyskały dookoła, a stopy nie dotykały ziemi. W ręku miała lśniącą, czarodziejską różdżkę. Kopciuszek otarł łzy. Przepraszam, kim pani jest? Zapytał. Jestem twoją matką chrzestną, wróżką, odparła kobieta. Dobrze znałam twoją mamę. A teraz powiedz mi, jakie masz życzenie? Chciałabym pójść na bal, wyszeptał Kopciuszek. Kobieta uśmiechnęła się łagodnie. W takim razie osusz łzy, bo właśnie wybierasz się na przyjęcie, oznajmiła. Po czym tonem kobiety, która wie, czego chce, zapytała, czy w waszym ogródku rosną dynie? Mimo że pytanie wydawało się dość dziwne, dziewczyna grzecznie odparła tak i poszła ze swoją matką chrzestną do ogrodu. Wróżka magiczną różdżką dotknęła największej dyni i ta przemieniła się zaraz w złotą karocę. A teraz przydałyby nam się konie, powiedziała po namyśle. Czy macie pułapki na myszy? Kopciuszek pokiwał głową, zdziwiony, po czym przyniósł pułapkę, w którą dało się złapać 6 piszczących myszek. Matka chrzestna machnęła różdżką i zwierzątka w jednej chwili przeistoczyły się w 6 białych rumaków, potrząsających długimi grzywami i głośno stukających kopytami o bruk. Doskonale, stwierdziła. A teraz przydałby się woźnica. Za tą kapustą schował się szczur. Poproś, żeby wyszedł. Kopciuszek zrobił tak, jak powiedziała i pojawił się przed nimi gruby, wąsaty szczur, który w mgnieniu oka zmienił się w woźnicę z bujnym wąsikiem. Mężczyzna zaprzągł konie do karocy i wspiął się na siedzisko, by chwycić lejce. A teraz, powiedziała wróżka, zajmijmy się twoją sukienką. Po czym zmierzyła Kopciuszka od stóp do głów, machnęła różdżką i znoszona sukienka zmieniła się w najpiękniejszą suknię balową, jaką można sobie wymarzyć. Błękitną jak niebo, połyskującą złotem i srebrem. Ach, zajmijmy się jeszcze butami, dodała. I kiedy Kopciuszek spojrzał w dół, zobaczył przecudne szklane pantofelki. Włożył w nie stopy i z uśmiechem spojrzał na matkę chrzestną.
Nie wiem, jak ci dziękować. Zwrócił się do niej i ucałował ją w policzek. To mi w zupełności wystarczy. Ale pamiętaj, zanim zegar wybije północ, musisz opuścić przyjęcie. O tej porze czar pryśnie. Kopciuszek pokiwał głową. W takim razie jedź i baw się dobrze. Kopciuszek wszedł do karety, która podążyła do pałacu. Z rzęsiście oświetlonych pałacowych okien dobiegała muzyka. Wytwornie ubrani goście gawędzili ze sobą lub tańczyli. Kiedy Kopciuszek wszedł do środka, po sali balowej przebiegł szmer. Dziewczyna nie zdawała sobie z tego sprawy, ale żadna z zebranych nie mogła dorównać jej urodą. Jej oczy lśniły jaśniej niż kryształowe żyrandole i diamentowe kolczyki wytwornych dam, a rumieniec na jej policzkach był delikatniejszy od róż, którymi przystrojono pałac. Książę od razu zwrócił na nią uwagę i poprosił ją do tańca. Kiedy wirowali po parkiecie, nie mógł oderwać od niej oczu i wszyscy dookoła szeptali: kim jest ta dama? Jaka ona piękna! Nigdy jej nie widziałam. Czy ktoś wie, skąd pochodzi? Nawet przyrodnie siostry jej nie rozpoznały i mówiły między sobą: kim ona jest? Po co tu przyszła? Książę już nikogo innego nie poprosi do tańca. I miały rację. Przez cały wieczór książę patrzył tylko na Kopciuszka. Tańczyli i tańczyli, aż dziewczynie ze szczęścia kręciło się w głowie. A czas mijał. Zanim zdała sobie sprawę, jak już jest późno, zegar zaczął wybijać północ. Och! Wykrzyknęła, patrząc na niego przerażona. Muszę już iść. I zanim zegar skończył wygrywać melodię, uwolniła się z ramion księcia i wybiegła z pałacu. Zaczekaj, zawołał za nią młodzieniec. Nawet nie wiem, jak masz na imię. Ale Kopciuszka już nie było. Jedyne, co po nim zostało, to lśniący szklany bucik, który leżał na pałacowych schodach. Książę schylił się i podniósł pantofelek. On należy do tej, którą pokochałem, szepnął do siebie. I nie spocznę, dopóki jej nie odnajdę. Następnego dnia w całym królestwie zapanowało poruszenie. Książę ze swoim lokajem odwiedzał wszystkie domy i prosił mieszkające w nich panny o przymierzenie bucika. Szeptano, że młodzieniec ma zamiar poślubić tę, na której stopę będzie pasował szklany pantofelek. Dziewczęta robiły więc wszystko, żeby zmieścić w nim nogę. Ale bezskutecznie. Kiedy książę dotarł do domu Kopciuszka, macocha przepędziła dziewczynę do kuchni. Zostań tu, gdzie twoje miejsce i przygotuj dla księcia poczęstunek. Syknęła, po czym ze słodkim uśmiechem na twarzy otworzyła drzwi.
Jej córki nie mogły się już doczekać na swoją kolej. Pierwsza próbowała wcisnąć stopę w bucik, pchała i pchała, ale jej noga była o wiele za duża. Teraz ja, powiedziała druga, chwytając pantofelek. Lecz mimo że bardzo się starała, jej stopa za nic w świecie nie chciała wejść do środka. Och, potrzebowałabym tylko odrobiny tłuszczu, marudziła, kiedy lokaj odbierał od niej bucik. Czy jest tu jeszcze jakaś inna młoda dama, która mogłaby go przymierzyć? Nie, odparły siostry zgodnie. Właśnie wtedy wszedł do pokoju Kopciuszek niosący herbatę. Książę przypatrzył się mu uważnie i wstał. A ta panna? Zapytał. To nie mogła być ona, powiedziała jedna z sióstr. Nawet nie była na balu, dodała druga. Ale książę, który nie mógł oderwać oczu od Kopciuszka, nie dał się zniechęcić. Proszę, powiedział łagodnie do dziewczyny, czy mogłabyś go przymierzyć? Kopciuszek ostrożnie odstawił dzbanek i nasunął bucik na stopę. Pasował idealnie. To byłaś ty, wykrzyknął książę. Wyglądasz tak pięknie jak wtedy. Czy wyjdziesz za mnie? Uśmiech Kopciuszka rozjaśnił cały pokój. Tak, odparła dziewczyna, z radością zostanę twoją żoną. Niedługo potem Kopciuszek i książę się pobrali, a na ich weselu bawili się wszyscy mieszkańcy królestwa. Zjawiły się tam nawet przyrodnie siostry. Jednak przez całe przyjęcie grymas zawodu nie schodził im z twarzy. A królewicz i Kopciuszek żyli długo i szczęśliwie. To była bajka pod tytułem Kopciuszek. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków.